Cześć, dzisiejszą bohaterką będzie samica zamieszkująca to terrarium, a konkretnie samica Pseudoclamoris gigas. Polska nazwa to ptasznik cytrusowy. W naturze można go spotkać w Gujanie Francuskiej. Jest uważany za gatunek nadrzewny, choć w terrarium bardzo często kopią nory, tak jak ta samica. Jest to samica po kokonie i niedawnej wylince. Na naklejkach zapisuję daty kolejno wylinki, kopulacji i złożenia kokonu. Zostało jeszcze kilka młodych, które można znaleźć na fanpage'u Pajączkowo. Na zdjęciu możecie zobaczyć teraz takiego maluszka, wygląda on zupełnie inaczej niż nasza samica. Zaczynamy od zlokalizowania samicy, jak widać siedzi w tubie. Na początek delikatnie wyciągniemy sobie to epiperium. Przyda nam się ono jeszcze za chwilę. Próbujemy wyciągnąć sobie tubę najlepiej tak, żeby samica nam nie uciekła. Jest to bardzo szybki i skoczny pająk, za to rzadko przejawiający agresję i posiadający dość słaby jad. Okej, samica została w środku. Teraz wystarczy złapać ją do pojemnika. Uwaga na odnóża. Nawet gładko poszło. Tak prezentuje się nasza samiczka. Jak już mówiłem, jest niedługo po wylince, stąd intensywny, niemalże czerwony kolor. Pająk na bok, a my bierzemy się za sprzątanie tego bałaganu. Terrarium umyte, potrzebny nam będzie oczywiście pająk, choć to na koniec, tuba, porosty, płat mchu i taki suszony kwiat lotosu. Jedną z rzeczy, która skłoniła mnie do zmiany aranżacji w tym terrarium, jest ta tuba korkowa, cała pokryta porostami i mchem. Coś pięknego.
Za podłoże standardowo służyć nam będzie torf kokosowy. Wymieszamy go z odrobiną wermikulitu. No i teraz musimy upchnąć gdzieś tą tubę. Może tak odrobinę pod skosem. Bałem się trochę, że nam nie wejdzie, ale pasuje idealnie. Trochę ubijemy, żeby się nie ruszała. Ok, tak jest w porządku. Następnie trochę mchu. A no i prawie zapomniałem, zasadzimy z powrotem nasze epiperium. O dziwo poprzednio trzykrotka nie przyjęła się, więc mam nową szczepkę. Zobaczymy, może tym razem poradzi sobie trochę lepiej. Dołożymy jeszcze trochę porostów. A ten kwiat lotosu damy sobie gdzieś z tyłu. Dorzucimy jeszcze odrobinę mchu tutaj z przodu. No i gotowe. Ciekaw jestem, czy pająk tym razem zamieszka w tubie, czy znowu będzie usilnie kopał dziury. No i nie zapominamy oczywiście o miseczce na wodę. Napełniamy miseczkę.
Delikatnie spryskamy resztę terrarium. Ok, skończone. Pora więc wprowadzić pająka. Uwielbiam ten gatunek. Moim zdaniem jest on trochę niedoceniany. No i to by było na tyle. Terrarium zamykamy, odkładamy na półkę. I do zobaczenia, cześć.